W tym zadaniu mamy urnę, w której znajdują się cztery kule białe i osiem kul czarnych. Losujemy z tej urny jedną kulę i w zależności od tego, czy wylosujemy kulę białą czy czarną, dalej postępujemy w różny sposób. To może od razu czytając treść zadania będę to rozrysowywał. Jeżeli z tej urny z czterema białymi i ośmioma czarnymi kulami wylosujemy kulę białą, to co się wtedy dzieje? To wrzucamy ją z powrotem do urny i dorzucamy do niej jeszcze dwie białe kule. Czyli nasza urna po wylosowaniu białej kuli za pierwszym razem zmienia się. Biała wraca do urny, czyli dalej mamy cztery białe, ale dorzucamy jeszcze dwie białe, czyli łącznie teraz będziemy mieli sześć kul białych i osiem czarnych. Tak się zmieni nasza urna po wylosowaniu kuli białej. Natomiast jeżeli wylosujemy kulę czarną, to co się stanie? To zatrzymujemy ją, czyli nie wraca z powrotem do pudełka, czyli zostaje nam siedem kul czarnych i dorzucamy do urny jeszcze dwie zielone kule. Czyli nasza urna wtedy będzie wyglądała tak, że będziemy mieli cztery kule białe, czarna o jedna, jedną mniej, czyli będzie siedem czarnych i jeszcze będą dwie kule zielone. Tak będzie wyglądała nasza urna po wylosowaniu kuli czarnej. I następnie losujemy z urny jednocześnie dwie kule. Musimy obliczyć prawdopodobieństwa zdarzenia, że obie z wylosowanych za drugim razem kul są białe. Jaka jest szansa wylosowania kuli białej z takiej urny? No oczywiście sprawdzamy, na ile sposobów można wylosować dwie kule z sześciu białych i dzielimy na liczbę sposobów, na jaką można wylosować dwie kule ze wszystkich kul, czyli z czternastu. Czyli dosyć łatwa sprawa. Tutaj tak samo. A jak policzyć ogólne prawdopodobieństwo dla całej tej sytuacji? No będziemy musieli wysumować dwa prawdopodobieństwa, jedno z tej gałęzi, drugie z tej. Jaka jest szansa, że w pierwszym losowaniu wylosujemy kulę białą? Oczywiście cztery kule białe podzielić na liczbę wszystkich kul w tym pudełku, czyli tutaj prawdopodobieństwo wynosi cztery podzielić na cztery plus osiem, czyli dwanaście, czyli możemy krócej napisać, że tutaj prawdopodobieństwo jest równe jedna trzecia, a tutaj prawdopodobieństwo wylosowania kuli czarnej z tej urny to osiem dwunastych, czyli pisząc krócej dwie trzecie. No to możemy od razu już zapisać prawdopodobieństwo wylosowania dwóch kul białych i jest ono równe z tej gałęzi. Szansa, że pójdziemy w tę gałąź, jest równa jedna trzecia razy szansa wylosowania dwóch kul białych już z takiej konfiguracji. No to to będzie sześć nad dwa, z sześciu kul wybieramy dwie na sześć nad dwa sposobów, podzielić na Z ile tu mamy łącznie kul? osiem plus sześć, czternaście, czyli z czternastu wybieramy dwie na czternaście na dwa sposoby, plus i teraz powtarzamy sytuację dla tej gałęzi, w nią idziemy z prawdopodobieństwem dwie trzecie razy szansa wylosowania dwóch kul białych, czyli z czterech białych możemy wybrać dwie kule białe na cztery na dwa sposoby i dzielimy na dwie kule, wybieramy z ilu tutaj łącznie jedenaście plus dwa, trzynaście. Z trzynastu kul na trzynaście na dwa sposoby. No i to jest nasze szukane prawdopodobieństwo. Musimy to teraz tylko uprościć. jedna trzecia razy sześć na dwa to będzie sześć silnia, podzielić na dwa silnia, czyli dwa, razy sześć minus dwa, <clears throat> czyli cztery silnia, podzielić, a tutaj czternaście silnia, podzielić na dwa silnia, czyli dwa, razy czternaście minus dwa to dwanaście silnia, plus dwie trzecie razy cztery na dwa to cztery silnia, podzielić na dwa razy dwa, podzielić na trzynaście silnia, podzielić na dwa razy trzynaście minus dwa, czyli jedenaście silnia. To się równa. Może jeszcze przepiszę jedna trzecia bez zmian. A tutaj sześć silnia z cztery silnia skraca się i będzie pięć razy sześć podzielić na dwa. To może tak napiszę. pięć razy sześć podzielić na dwa i razy teraz odwrotność tego ułamka, czyli to, co mamy na górze, dwa razy dwanaście silnia całkowicie się skraca, czyli tu nie będzie mnożenia, podzielić na z czternaście silnia się skróciło, tu wyjdzie trzynaście razy czternaście, czyli zostawiamy trzynaście razy czternaście plus dwie trzecie razy cztery silnia skraca się z dwa, zostanie trzy razy cztery, podzielić na dwa to będzie trzy razy dwa, to będzie po prostu sześć, czyli tu będziemy mieli razy sześć i jeszcze razy odwrotność tego ułamka, czyli dwójka podzielić, a jedenaście z trzynastu silnia się skraca, tu zostanie nam dwanaście razy trzynaście, to oczywiście jeden. Tak, bo trzynaście silnia to jest iloczyn liczb od jeden do trzynastu, jedenaście silnia od jeden do jedenastu, czyli te iloczyny od jeden do jedenastu z licznika i z mianownika skracają się i zostaje dwanaście razy trzynaście, tak jak skracaliśmy też w poprzednich ułamkach. No to teraz wyliczamy po prostu wartość tego wyrażenia liczbowego i ostatecznie otrzymujemy wynik do naszego zadania. Szukane prawdopodobieństwo jest równe dwadzieścia dziewięć dwieście siedemdziesiąt trzy.